Niczego tu nie znajdę.
Tam! To jeszcze...
A tu se pozbieram. Aha. Ten tego nie zobaczy, to nie uwierzył nigdy w takie coś. Takie coś miało miejsce. Stój! Dziękuję. Tu się zbiera. Itemy. Dobra, chodź, później to zbieram.
Magowie wody są strasznie podekscytowani. Od kilku tygodni trwają wykopaliska na północnym wschodzie.
Dzieci.
Nie wiem, co chcą tam znaleźć. Zaczęło się od tego, że ziemia zatrzęsła się jak w okresie, kiedy istniała jeszcze bariera. Obudziły się kamienne maszkary, które zaczęły niszczyć wszystko, co odważyło się podejść do nich bliżej niż na 100 kroków. Magowie wody zniszczyli te istoty i przekopują tamtą okolicę, żeby dowiedzieć się czegoś więcej. Ale wkrótce zobaczysz to na własne oczy.
Chodźmy.
Nie, będę podążał za innym murzynem.
Podążaj za mną.
O. Okej. No ale czekaj, no murzynie. Gada jak z murzynem. A ja pitole. No dobra. No jeszcze kawałek dalej. A to jest trochę takie dziwne, powiem wam szczerze. Oj, tu będzie walka, dlatego ja sobie tu zapiszę, że nie było, żeby nie było, że przeminął. Dobra, bez sensu.
Hej ty, natychmiast się zatrzymaj!
Czego chcesz?
Jeśli nie chcesz, bym poharatał ci buźkę, opróżnij kieszenie i oddaj całe złoto. I streszczaj się!
Chyba żartujesz.
A wyglądam na błazna? Jeśli nie zobaczę 20 sztuk złota, a ty zbliżysz się chociaż o centymetr, rozgniotę cię jak robaka.
Oj tam, oj tam.
Wyskakuj z kasy i to już.
Zejdź mi z drogi.
Chcesz zgrywać twardziela? Twoja sprawa.
Wszystko w porządku?
Potrzebuję pomocy.
Jak mogę cię wesprzeć?
Aha. O, walcz. Patrz, on wygląda jak ten. Wrzut. Tak szczerze. Niebieski bez, niebieski bez.
Tak, tak. Chodźmy.
Myślałem, że mi pomoże w walce czy coś, a ten gnój.
Podążaj za mną.
Nic tylko. Myślałem, że spadnie idiota. No zabij go, zabij go. Dobra. Możemy iść. No i chyba nie powiecie mi, że lepiej chodzić samemu. Jak mamy takiego gościa i on nam za nas wszystko zabija.
I jeszcze jeden parszywy stwór załatwiony!
O, ale teksty, ja pitole. No dobra.
Uważaj, tutaj może być niebezpiecznie.
Chodźmy.
Zwolnij trochę.
No, o, jeszcze długo next level. Widzicie, on jest nieśmiertelny. Dobra, ciśniemy dalej. Tylko się mi nie tnij tutaj, gościu. Bo cię potnę.
Jesteśmy na miejscu. Weź ten ornament. Gdzieś w tej okolicy powinni przebywać magowie wody. Zanieś im go. Jeśli napotkasz tu jakieś stwory, które będą dla ciebie zbyt silne, to po prostu uciekaj jak najszybciej do Saturasa. On już sobie z nimi jakoś poradzi. Ja muszę teraz wracać. I jeszcze jedno. Nawet nie myśl o badaniu okolicy z ornamentem. Idź prosto do Saturasa. Do zobaczenia.
No dobra, to ja se tu zapiszę, ale wchodzimy tam, nie bójcie się, nie kończę odcinka jeszcze. Ponieważ tu będą trochę silne stworki. Se wolę rozpalić łogień. Przylagowało od razu. W Gothicu trójce to będzie problem z tymi pochodniami, ponieważ mi zaczyna lagować, jak właśnie zakładam to pochodnie. Okej, szczurki padły. Nabiję level? Być może. Być może tak. Być może nie. Znowu trzy szczury. Ach, kamienny strażnik. No dobra. Nie no. To ja se coś w szamie. Najprawdopodobniej ser. Chowa pochodnie do kieszeni. Zapiszę, ponieważ tu będzie taki dość silny przeciwnik. Aha, dobra. Jednak ciutek zbyt silny dla nas. Jeszcze. Ale go się zabije bezstresowo. Więc taki no stres. Aha, nie mamy pochodni. Dobra, to teraz przebiegniemy tak na szybko bez pochodni. Żeby się slalomikiem biegnąć. Tu nie można dać się zajść, bo tu już mamy...
Dziękuję ci.
Jedna bestia mniej.
O wielki Saturasie.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
Zwariowałeś! Odejdź stąd! Krypty są zbyt niebezpieczne dla niedzielnych poszukiwaczy przygód. Ale czy my się aby nie znamy? Oczywiście. Ty, sukinsynu! Nie myśl, że zapomnieliśmy, jak zdradziłeś nas w nowym obozie.
Będzie filmik? Nie będzie filmiku.
Ściągnąłeś całą energię magiczną z naszych złóż rudy i po prostu zniknąłeś. Dlaczego to zrobiłeś?
Musiałem. Bez tej energii nie zdołałbym pokonać śniącego.
O czym ty mówisz? Śniący? Pokonać? Wiesz, co uczyniłeś? Wprowadziłeś taki chaos w strukturze magii, że będzie to słychać aż w Khorinis. Podziękuj swoim gwiazdom za to, że bariera przestała istnieć.
Dlaczego w takim razie narzekasz? Wszystko poszło dobrze.
Milcz! Czego chcesz, u licha?
Teraz należę do wodnego kręgu.
Widzę, że nosisz zbroję naszego bractwa. Widzę też po twoich oczach, że mówisz prawdę. Dobrze, pozwolę ci wstąpić w nasze szeregi. Pamiętaj, że wiąże się to z wielką odpowiedzialnością. I mam nadzieję, że okażesz się godny.
Przybyłem tu z Laresem.
Z Laresem? Naprawdę? A gdzie on jest?
Zostawił mnie i wrócił do miasta.
Co? Przysłał cię tutaj samego? O co mu chodzi?
Przynoszę twój ornament.
Jak to? Kto ci to dał? Nie dostałeś go chyba od Laresa.
Spokojnie, przyniosłem go dla ciebie. Jesteś zainteresowany?
Pewnie, ale martwi mnie, że maczasz w tym palce.
Dlaczego tak się przejmujesz tą starą historią? Pracowałem dla ciebie ostatnim razem. Przecież mogłeś wtedy na mnie liczyć.
I co z tego miałem? Nie myśl, że ci ufam.
Co tu robisz?
W tych salach kryją się dawne tajemnice. Niesamowite tajemnice. Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację. Wszystko, co widzisz, napisano w nieznanym języku. Próbujemy zrozumieć ten język.
Dlaczego ten ornament jest taki ważny?
To klucz do portalu.
Jaki po? Nie powiem ci o tym nic więcej.
Nie powiem ci o tym nic więcej.
Ponieważ nie sądzę, żeby udało ci się odciągnąć innych magów od pracy, możesz zanieść jednemu z nich wiadomość ode mnie. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim porozmawiać.
Okej, szefunio, się da załatwić.
Przebywa w głębi krypty.
Tak mówić, tak zrobię. Ty tu rządzisz, szefie. No dobra, przestanę tak gadać. Przestanę tak gadać, no. No dobra. Woohoo! Już niedługo następny poziom.
Hej, ty! Co robisz?
Badam kulturę tego starożytnego ludu. Z inskrypcji wiemy, że żyli tu bardzo dawno temu. Nie wiem dokładnie, kiedy powstała ta budowla, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta. Zbudowali miasto po drugiej stronie gór oraz świątynię Adanosa.
Zaginione miasto na wyspie Khorinis?
Tak, do tej pory myśleliśmy, że znamy całą wyspę. Sądziliśmy, że całą jej północno-wschodnią część zajmuje ogromny masyw górski. Ale myliliśmy się. Za górami leży dolina. Znajdowało się tam miasto prastarej cywilizacji. Chętnie bym zobaczył budynki tego miasta, ale pewnie rozpadły się w pył wieki temu.
Na ile lat oceniasz wiek tego budynku?
Nie potrafię powiedzieć dokładnie, ale na pewno ma już kilkaset lat.
Saturas chce cię widzieć.
Czyżby posunął się naprzód ze swym dochodzeniem? W takim razie natychmiast się z nim zobaczę. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o tym miejscu, porozmawiaj z Nefariusem.
No tak, jakbyście jeszcze się nie zorientowali, no to tu znajdują się wszyscy, wszyscy dokładnie, magowie wody z poprzedniej części.
Znajdziesz go w głębi krypt.
Nie ma to jak dobry mag wody. Więc dobra, więc ciśniemy dalej. Kamienny strażnik, stara moneta.
Musiały pojawić się problemy.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Nefarius.
Mówią to i o.
Hej! Co słychać?
Słyszałem coś innego.
Co ty tu robisz? Co za niespodzianka.
Moje zdanie i tak.
Myślałem, że cię zabili.
Prawie.
Jest straszne zamieszanie z twojego powodu, wiesz? Ledwo rozpoznałem Saturasa, taki był zły.
A co z portalem?
O tym nie mów.
Sądzimy, że prowadzi do zaginionej doliny, w której starożytna cywilizacja wzniosła swoje miasto. Ale skała za portalem to ogromny, lity kamień. Nie ma żadnych znaków.